Cześć, Bartek pięć trzy, a dzisiaj pierwszy film dotyczący programowania przy botach. Otóż wiele osób się mnie pytało, jak zrobić to, jak zrobić tamto. Pytali się, jak robić inne komendy. Oczywiście pokazywałem to już na ostatnim filmie, jednakże nie każdy zrozumiał. Więc zacznijmy od najprostszego. P B ping, P B help. Przykładowo mamy to P B ping pong. Kon- Ctrl C. Robimy dwie takie przerwy. Wklejamy i tutaj jest linijka dotycząca tego, co to jest za komenda. Aha, jeszcze jedno. Przy okazji chciałbym powiedzieć, żeby po prostu nie kopiować komend, tylko żeby posłuchać, co ja mówię, co ja przedstawiam, ponieważ naprawdę nie będę pomagać osobom, które dokopią się tylko pod sam koniec do gotowego kodu, a później będą miały sto tysięcy pytań. Z góry mówię, że prosiłbym o pooglądanie całego filmu. Okej. Tutaj mamy linijkę odpowiadającą za to, że jak wpisze się daną komendę, to daną rzecz odpowie. I tutaj mamy P B ping. Jak ktoś napisze P B ping, to mu odpowie pong. No i przykładowo teraz chcemy coś innego, na przykład, nie wiem, oceń kawa. Kawa jest fajna, nie fajna. Nie będę już się tutaj kłócił o to, czy jest fajna, czy nie jest fajna. P B oceń kawa, kawa jest fajna, nie fajna. To jest takie przykładowe, przykładowa komenda. I teraz tak, jak tworzycie komendy, to musicie mieć stuprocentową pewność, że tutaj, jak macie te znaki równości, one muszą być dwa. Raz, dwa. Po drugie, coś, co popełnia bardzo duża liczba osób. Nie domykają nawiasów albo apostrofów. Niektórzy tu zapominają, albo tu zapominają i nie wiedzą, skąd błąd. Problem leży w tym, że nie są napisane apostrofy lub nie są zamknięte nawiasy, tutaj apostrofy. Czasami ktoś w zupełnie innym miejscu coś zrobi, przykładowo tu jest end, end, a przykładowo ktoś da, nie wiem, ed lub end, na samym końcu nie da nawiasu i to też jest błąd, więc zanim do niej napiszecie, to musicie sobie porównać z tym kodem. Client on, message create, w apostrofach, przecinek, function message, if message content equals P B oceń kawa w apostrofach, then message channel send, otworzyć nawias, apostrof, kawa jest fajna, nie fajna, apostrof, zamknąć nawias, end, end. Oczywiście tutaj może być cokolwiek. Niektórzy pytają się, jak zmienić prefiks. Oczywiście to jest najprostsza rzecz na świecie. Tutaj jest P B wykrzyknik, a spokojnie można dać na przykład, nie wiem, gwiazdka, oceń kawa. Tym prefiksem jest po prostu te literki na samym początku, można dać gwiazdkę, jaką się podoba. I teraz przykładowo włączę z błędem. Ostatnio nawet jedna osoba miała z tym błąd, że nie zamknęła apostrofu. I teraz jak spróbujemy... Oj, <laughs> przepraszam, tutaj był, to był akurat mój błąd. Poradnik bot.
Ok, teraz pokażę, jak znajdywać błędy, ponieważ niektórzy po prostu nie wiedzą, gdzie jest błąd i sami nie potrafią mniej więcej zrozumieć, co, gdzie i jak jest. Otóż mamy tak, po pierwsze, jest tutaj to unfinished string, co oznacza, że mamy po prostu wyraz, niedokończona wiadomość. Nawet program podał gdzie. Jak widać, podał tutaj, że kawa jest fajna, nie fajna, ale zapomnieliśmy dać tutaj tego apostrofu. Także jakby ktoś nie wiedział, gdzie to jest, to zawsze jest coś takiego, ścieżka naszego pliku, dwukropek dwadzieścia dwa. No i tutaj bardzo łatwo można sprawdzić, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Yy, dlaczego napisał dwadzieścia dwa? Ponieważ nie dokończyliśmy wiadomości. Wiadomość nie jest dokończona i dlatego on pomyślał, że to jeszcze będzie jedna linijka. Aczkolwiek, jeżeli ktoś ma bardzo długi kod i przykładowo pisze mu coś w stylu, powiedzmy, że na linii sto piątej, to wiadomo, że nie będzie liczył raz, dwa, trzy, cztery do, do stu. Więc polecam pobrać sobie program Notepad plus plus, link będzie w opisie. Ja teraz przeniosę się do tego programu. Ok, jak już będziecie mieli ten program Notepad plus plus, to polecam kliknąć w ustawienia, konfigurator stylów, wybierz motyw, zaznaczyć motyw Twilight. Wszystkie rzeczy są pokolorowane odpowiednio i jak widać, jak naciśniemy tutaj, to nawet Notepad plus plus sam podpowiada, że coś jest nie tak, bo podświetla nam ten nawias na czerwono, jak klikniemy na, na tą linijkę. I teraz wystarczy dodać ten apostrof i mamy już na zielono i tutaj już nie ma czerwonego. Zapisujemy, uruchamiamy. No i jest bot. No i damy ocen kawa. Kawa jest fajna, nie fajna. Okej, tutaj odezwał się inny bot, bo akurat on ma taki prefiks, ale nasz bot się odezwał, kawa jest fajna, nie fajna. Okej, przejdziemy do nieco trudniejszej rzeczy. Otóż niektórzy się zastanawiają, jak zrobić coś w stylu, że piszemy przykładowo pomysł i tutaj mamy jakiś pomysł, czyli po prostu komenda składająca się z jeszcze z jakiejś informacji. Coś takiego może się przydać przykładowo przy banie. Okej, może zmienimy prefiks, bo prefiks jest inny. Przykładowo powiedzmy, że to będzie komenda powiedz. I teraz w skrócie prosiłbym o posłuchanie. Client on, message create, function message. To już yy, w sumie wiemy, że jeżeli napiszemy jakąś wiadomość i to będzie funkcja message, czyli no wiadomość. I teraz tak, tego jeszcze nie było. Discordia Extensions to jest komenda, która uruchamia wszystkie bądź większość dodatków Discordii i to najlepiej dać na samą górę kodu, jednak nie trzeba.
I teraz tak, nasza wiadomość, czyli to, co się w niej znajduje, przecinamy. Czyli mamy w tym args jakby dwie, dwie wiadomości. I teraz tak, po tej stronie jest komenda powiedz, a po tej stronie jest jakaś tam rzecz, którą bot ma powiedzieć. Teraz przechodzimy dalej. Local command. I co to robi? Table jako, niektórzy powiedzą, że stół, ale to chyba bardziej podchodzi pod jakąś taką tablicę. I teraz trzeba usunąć z naszych argumentów jeden. I teraz tak, o co robi ta komenda? W skrócie, tutaj mamy znak zapytania powiedz, a tutaj mamy to, co ma powiedzieć. Jedynką jest to, co ma powiedzieć, a przypuszczam, że zerem jest znak zapytania powiedz. Czemu? Otóż dlatego, że w takich tego typu tablicach to jest po prostu indeksowane od zera, czyli tablica zaczyna się od zera, a nie od jeden, dwa, trzy, bo tak to usuwalibyśmy drugi argument, a tak to jakby usuwamy pierwszy argument, a tym jest zerowy. Może kiedyś jeszcze do tego wrócimy, ale jak na razie wystarczy wam wytłumaczenie, że po prostu usuwamy to, co jest po znak zapytania powiedz. I teraz mamy pierwsze zapytanie, ifa najprostszego. Jeżeli komenda jest równa znak zapytania powiedz, czyli komenda, że trzeba coś powiedzieć, to wtedy trzeba pamiętać, że zawsze jak mamy jakiegoś ifa, to musimy na końcu stawiać te trzy litery E, N, D. End. Te litery to jest coś, co trzeba dawać zawsze po ifie, czyli zawsze po zapytaniu, bo wtedy program wie, gdzie się zatrzymać. Czyli jeżeli coś się stanie, to wtedy. I tutaj ma pokazane, co ma zrobić, a end to to jest koniec tego, co ma robić po zapytaniu. I dalej może być cokolwiek innego. Yy, chociaż to akurat nie. Ale jeżeli komenda to jest powiedz, to wtedy local nick i teraz to jest to. Czyli znowu mamy tą naszą taką tablicę concat. I tutaj mamy te argumenty, a tutaj mamy spację. I teraz tak, concat, wydaje mi się, że nie wiem, jakby to powiedzieć, ale w skrócie ta komenda, tak jak local command usuwał wszystko po znak zapytania powiedz, tak local nick usuwa znak zapytania powiedz i jeszcze tą spację, a zostawia tylko to, co jest po znak zapytania powiedz i spacja. Teraz, jak już mamy nasz nick, czyli w sumie to można to nazwać jakkolwiek, przykładowo nazwa, to przechodzimy tu. Message channel send, czyli nasza komenda od wysyłania wiadomości, a jej zawartość to, to będzie oczywiście nazwa. Chyba że ktoś chce powiedzieć coś w stylu, żeby bot się odezwał. Powtarzam, dwukropek i powiedzmy w cudzysłowiach nazwa. No to wtedy trzeba zrobić dwa cudzysłowia. Powtarzam, dwukropek i tutaj niestety, ale to zamyka mi nawias, więc użyję dwóch cudzysłowów, chociaż wiem, że ten problem da się jakoś inaczej rozwiązać. Ok, tutaj damy dwie kropki i tutaj mamy nazwa. I teraz, zawsze jak macie te cudzysłowia, to po nich trzeba stawiać kropki. I tutaj to samo. I teraz zamykamy cudzysłów. W moim przypadku to będą dwa fałszywe apostrofy i tyle.
I stawiamy kropkę. Ok, to już jest gotowa komenda. A teraz zrestartuję i wpiszę komendę. Ok, a przy okazji chciałem powiedzieć, że pod koniec filmu będą dwie ciekawe rzeczy. Pierwszą z nich będzie, co zrobić, żeby jednym kliknięciem uruchomić wiersz polecenia bez tych trzech linijek jako program na pulpicie przykładowo uruchamiając to. A druga to będzie, no, niespodzianka. Uruchomiliśmy bota. Mamy teraz na znak zapytania powiedz śniadanie. Powinien odpowiedzieć śniadanie. Powiedz śniadanie, powtarzam śniadanie. Powiedz. Powtarzam. A że nic nie powiedziałem, to nie napisał nic. Oczywiście w cudzysłowiach nie napisał nic. Oczywiście możemy także zrobić coś takiego, że w tym ifie możemy dać jeszcze jednego ifa. I to będzie pod local nazwa. I teraz można nawet zrobić. Jeżeli nazwa jest równa nic, wtedy message channel send. Nic nie napisałeś. Oczywiście zawsze trzeba stawić end, ale można jeszcze dać else, a po else end. Ok, teraz znowu zrestartuję i oczywiście jeszcze raz przypominam, że pod koniec filmu pokażę, jak zrobić, żeby nie trzeba było tego w kółko robić. C D desktop, C D poradnik, Luvit, poradnik, bot. Jak widać, uruchomił się, nie, nie dał żadnego błędu. Powiedz, nic nie napisałeś. Powiedz cokolwiek. Powtarzam, cokolwiek. I to by było na tyle w pierwszym odcinku. Teraz się zapytacie, jak pozbyć się tych trzech linijek C D desktop, C D poradnik, Luvit, poradnik, bot. Są dwie możliwości. Albo macie folder poradnik na pulpicie, albo macie folder poradnik w C users, wasza nazwa użytkownika. A jeżeli macie w C users wasza nazwa użytkownika, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent oglądaliście po prostu najczęstsze błędy przy tworzeniu bota na Discordzie i oczywiście będą dwa kody do obu tych rzeczy. Zapraszam. Ok, pierwsze co musimy mieć to notatnik. Teraz piszemy echo off. Jeżeli ktoś ma folder z poradnikiem na pulpicie, to pisze tak: C D poradnik, ponieważ jeżeli program uruchamia się na pulpicie, to już jest automatycznie to C D desktop już z automatu. Więc C D poradnik i Luvit, w tym przypadku testowy bot, a w waszym przypadku wasza nazwa. Teraz zapisz jako, ja to dam do poradnika, później dam na pulpit. I teraz nazywamy to jako przykładowo uruchamiacz bota kropka bat, a to ustawiamy na wszystkie pliki i dajemy zapisz. Ok, teraz mamy nasz uruchamiacz bota. Jak go uruchomimy? Ups, zaszła mała pomyłka, bo ja miałem wcześniejszy, jeszcze wcześniej miałem jeszcze jeden poradnik, który jest już nieaktualny, a nasz bot to jest poradnik bot. Zapisujemy, tutaj jest oczywiście wasza nazwa i mamy uruchamiacz bota.
I jak widać, działa. System nie może znaleźć określonej ścieżki. To było dla C D poradnik, ponieważ plik mam w folderze poradnik, jednakże na pulpicie będzie poprawnie funkcjonował. Teraz tak, jeżeli macie w folderze C, users i wasza nazwa użytkownika, ponieważ na pulpicie nie działało, to teraz tak, C, users, wasza nazwa, w moim przypadku jest to lot B i do folderu poradnik, a stamtąd już luvit poradnik bot, ale ja nie mam, więc tylko powiedzmy, no dobra, no sprawdźmy, czy się uruchomi. Mhm. Ok, dla osób, które mają to w folderze poradnik, w C users i ich nazwę użytkownika, nazywamy to luvit poradnik bot przykładowo. Dajemy zapisz jako i przykładowo poradnik, uruchamiacz bota, kropka bat. I teraz jak już jesteśmy w folderze poradnik na C users i wasza nazwa użytkownika, mamy uruchamiacz bota. Uruchamiając go normalnie uruchomicie bota, bo ja tutaj nie mam akurat, bo wiadomo. I teraz tak, prawym przyciskiem utwórz skrót, zmieniacie nazwę, a skrót przenosicie na pulpit. I za skrótu uruchamiacie bota. Proste i łatwe. A jeżeli chcecie się nauczyć w innych językach programowania lub nie pojmujecie za bardzo wielu rzeczy, przykładowo ifów i tego typu rzeczy, to bardzo chętnie zapraszam na Olimpijskie Koło Informatyczne, na którym odbywa się co sobotę o godzinie ósmej trzydzieści i każdy, kto chciałby się poduczyć programowania, może przyjść i zobaczyć, jak to jest. A ja dziękuję za uwagę, do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!